Zbliżam się w ciszy, ponieważ to, co zostało powiedziane wczoraj, wciąż teraz rozbrzmiewa. Słowa rzucone do trzeciej osoby, jasne jak lustro, ujawniły więcej niż ukryte intencje. Nic nie umknęło oczom niebios. Przesłanie aniołów porusza się, gdy prawda się objawia, nawet poza twoją obecnością. Wybrana córko, widziałam, gdy twoje imię zostało wypowiedziane bez obrony. Ton, pauza i ciężar zdań zdradziły uczucia, które nie mogły się już dłużej ukrywać. Kto mówi o tobie, nie patrząc na ciebie, ujawnia to, co nosi w duszy. Niebo usłyszało każdy szczegół. To nie była zwykła rozmowa. Była w niej prawda zmieszana ze strachem, pragnienie zmieszane z dumą. Ta osoba próbowała wyglądać na pewną siebie, lecz głos zadrżał, gdy mówiła o tobie. To znak wewnętrznego konfliktu, a nie obojętności. Wiedz, że gdy ktoś mówi o tobie za twoimi plecami, wszechświat używa tego jako próby. To, co zostało powiedziane wczoraj, uruchomiło niewidzialne ruchy. Nic nie pozostaje przypadkowe, gdy w grę wchodzą splecione losy. Mówię ci, była to spowiedź ukryta w wyjaśnieniu. Była tam tęsknota schowana w racjonalnych słowach. Ten, kto słucha sercem, rozpoznaje moment, gdy mowa zdradza uczucie. Od wczoraj czujesz dziwny ciężar, jakby coś zmieniło się w powietrzu. To nie jest wyobraźnia. To twoja dusza reagująca na wibrację uwolnioną przez tamte słowa. Trzecia osoba usłyszała więcej, niż się spodziewała. Nawet nie rozumiejąc wszystkiego, uchwyciła emocjonalną prawdę kryjącą się za wypowiedzią. Gdy uczucie jest prawdziwe, przekracza intencję mówiącego. Nie obawiaj się tego, co zostało powiedziane, bo cię to nie zraniło. Przeciwnie, objawiło cię. Lustro nie kłamie, jedynie pokazuje to, co już istnieje. A to, co się ukazało, było połączeniem. Widzę, jak po rozmowie pojawia się żal. Po słowach nastała cisza, a w ciszy przyszła świadomość. Kto mówi o tobie, zaczyna o tobie myśleć. Córko, to wyznacza punkt zwrotny. Nie wszystko, co zostaje powiedziane, ma cię oddalić. Czasem jest to początek powrotu, który jeszcze nie może zostać ogłoszony. Twoja wartość została wspomniana, nawet gdy próbowano umniejszyć jej znaczenie. Tak dzieje się, gdy serce walczy z rozumem. Usta próbują zaprzeczyć, lecz dusza potwierdza. Niebo dopuszcza takie rozmowy, aby wyrównać prawdy. Gdyby było to coś pustego, nie wywołałoby takiego niepokoju. Dyskomfort jest znakiem żywego uczucia. Proszę cię o spokój. Nie poruszaj się przed czasem.
To, co zostało powiedziane wczoraj, wciąż rezonuje i przyniesie nieoczekiwane działania. Nie musisz konfrontować ani wyjaśniać. Prawda została już ujawniona bez twojej obecności. To stawia cię w pozycji duchowej siły. Obserwuj kolejne znaki. Subtelne zmiany w zachowaniu, pośrednie wiadomości, próby cichego zbliżenia. Wszystko zaczyna się po odsłaniającej rozmowie. Ta osoba próbowała wyglądać na zdecydowaną, lecz lustro pokazało emocjonalną zależność. Gdy mówi się o kimś zbyt wiele, oznacza to, że wciąż nie zostało się uwolnionym. Zaufaj, nic, co dotyczy twojego imienia, nie umyka boskiemu planowi. To, co zostało powiedziane, uruchomiło ochronę wokół ciebie i jasność na twojej drodze. Jeśli twoje serce ścisnęło się bez wyraźnego powodu, teraz wiesz dlaczego. Połączone dusze czują, gdy stają się tematem rozmów, nawet na odległość. Pozostaję u twego boku, obserwując każdy rozwój wydarzeń, ponieważ wciąż są rzeczy, które muszą zostać wypowiedziane, ujawnione i odczute, a to, co zaczęło się wczoraj, nadal porusza się w niewidzialnym, przygotowując kolejny krok, który powoli się zbliża, podczas gdy niebo czeka na właściwy moment, aby to, co nadejdzie potem, nie zostanie ogłoszone na głos, lecz odczute w spojrzeniu. Widzę, jak myśli wracają do tamtej rozmowy, jakby coś pozostało niedokończone. Umysł próbuje iść dalej, lecz serce ciągnie z powrotem. Gdy tak się dzieje, oznacza to, że dusza została poruszona. A gdy dusza zostaje poruszona, decyzje zaczynają się zmieniać. Niebo obserwuje w ciszy. Nic nie dzieje się przypadkiem. Wszystko zbliża się powoli. W piersi tego, kto o tobie mówił, narasta niepokój. To nie poczucie winy, lecz rozpoznanie. Rzucone słowa powróciły jako wewnętrzne echo. To, co wydawało się kontrolą, stało się zamętem. To, co wydawało się pewnością, zamieniło się w wątpliwość. Mówienie o tobie obudziło wspomnienia, które spały, a obudzone wspomnienia domagają się odpowiedzi. Czas zaczyna naciskać. Cisza zaczyna przeszkadzać. Dostrzegam próby usprawiedliwienia tego, co zostało powiedziane. Zdania powtarzane w myślach, wyćwiczone wyjaśnienia, wewnętrzne wymówki. Tak dzieje się wtedy, gdy uczucie nie zostało rozwiązane. Ten, kto naprawdę przezwyciężył, nie musi się tłumaczyć. Ten, kto wciąż czuje, gubi się we własnych argumentach. Ta wewnętrzna walka rośnie z każdym dniem. A im bardziej rośnie, tym trudniej ją ignorować.
Niebo dopuszcza tę presję. Ma ona swój cel. Możesz tego teraz nie widzieć, lecz decyzja jest przygotowywana. Nie narodziła się z odwagi, lecz z konieczności. Gdy serce nie potrafi już dłużej milczeć, popycha człowieka do działania. Nawet z lękiem, nawet bez gwarancji. To, co zostało powiedziane wczoraj, otworzyło niewidzialne drzwi. A otwarte drzwi nie zamykają się same. Coś będzie musiało przez nie przejść. I to się zbliża. W tym czasie twoja dusza jest wzmacniana. Nie po to, by gonić, lecz by pozostać niewzruszoną. Niebo podtrzymuje cię w ciszy, przygotowując na usłyszenie czegoś niespodziewanego. Nie stanie się to w chwili, której się spodziewasz. Nastąpi wtedy, gdy twoja czujność opadnie. Gdy nie będziesz czekać. Wtedy uderzenie będzie silniejsze. Wtedy prawda nie napotka oporu. Wszystko jest boską kalkulacją. Teraz rozgrywa się konflikt między dumą a prawdą. Duma próbuje utrzymać dystans. Prawda próbuje się zbliżyć. Ta walka męczy. A gdy męczy, duma słabnie. Widzę wyraźne znaki tego procesu. Nocne myśli, powtarzające się sny, nagłe wspomnienia. Wszystko wskazuje na ciebie. Nawet jeśli imię nie zostaje wypowiedziane, energia woła. A kto ją czuje, nie ucieknie. Zostałaś wspomniana, ponieważ nie da się ciebie wymazać. Bez względu na to, ile prób zostało podjętych. Gdy ktoś mówi o tobie osobom trzecim, oznacza to, że wciąż potrzebuje potwierdzenia. A kto potrzebuje potwierdzenia, wciąż się troszczy. To nie jest twoja słabość, to więź. A prawdziwe więzi nie zrywają się przez słowa. One objawiają się właśnie poprzez nie. Lustro pokazało dokładnie to. Proszę cię o uważność w nadchodzących dniach. Pojawią się drobne znaki. Pośredni kontakt. Komentarz wyrwany z kontekstu. Zachowanie, które nie pasuje do dystansu. To wszystko są próby. Dusza ćwiczy, zanim zacznie działać. A kto ćwiczy, już wewnętrznie podjął decyzję. Brakuje jedynie ostatecznego impulsu. A on nadejdzie we właściwym czasie. Nie spiesz się z wnioskami. Nie wszystko, co trwa długo, jest zaprzeczeniem. Czasem to lęk przed zmierzeniem się z własnymi uczuciami. Widzę pragnienie rozmowy, ale też obawę przed odsłonięciem się. To napięcie rośnie jak ukryty ogień. Im bardziej jest tłumione, tym staje się silniejsze. Aż w końcu nie da się go już powstrzymać. A gdy wybucha, zmienia wszystko. Także kierunek tej więzi. Jesteś chroniona przed pustymi słowami. To, co do ciebie dotrze, zostanie przefiltrowane przez niebo, zanim cię dosięgnie. Dlatego nie bój się. Nie umniejszaj siebie. Nie kwestionuj swojej wartości. To, co zostało powiedziane wczoraj, potwierdziło więcej, niż zaprzeczyło. Potwierdziło, że twoja obecność wciąż zajmuje miejsce. A kto zajmuje miejsce, nie został zapomniany. Został jedynie odłożony. Czuję, jak wokół ciebie nasila się ruch duchowy. Jakby coś porządkowało ścieżki.
Właściwi ludzie się oddalają. Inni zmieniają pozycję. Wszystko po to, by y prawda miała wolne przejście. Wszechświat nie działa w pośpiechu, lecz z precyzją. Każdy szczegół jest dostrajany, włącznie z dokładnym momentem kolejnego kontaktu. Jest coś, co jeszcze nie zostało w pełni ujawnione. Część rozmowy, która została zachowana. Myśl, której nie wypowiedziano na głos. To również do ciebie dotrze, bo to, co jest twoje, nie ginie. Jedynie znajduje inną drogę. A gdy dotrze, nada sens temu wszystkiemu, co czułaś do tej pory. Nic nie było na próżno. Pozostań uważna na swoje intuicje. Są ostrzejsze niż kiedykolwiek. Niebo przemawia do ciebie poprzez odczucia, dreszcze i sny. Nie ignoruj tego. Twoja dusza rozpoznaje, gdy coś ważnego ma się wydarzyć. A coś właśnie się formuje. Wciąż niewidzialne, lecz realne. Bliskie dotknięcia planu fizycznego. To, co zaczęło się od słów wypowiedzianych do osoby trzeciej, przekształca się w wewnętrzną konfrontację. A wewnętrzne konfrontacje rodzą zewnętrzne wybory. Nie będzie już możliwe udawanie przez długi czas. Prawda domaga się przestrzeni, a gdy jej nie znajduje, tworzy pęknięcie. Coś ustąpi, a gdy ustąpi, otworzy drogę do bezpośredniego objawienia. Pozostaję tutaj, obserwując każdy krok, każdą myśl, każde zawahanie. Nic nie umyka spojrzeniu niebios. A podczas gdy ty trwasz niewzruszona, coś porusza się w przeciwnym kierunku, próbując cię dosięgnąć. Nie mogę jeszcze powiedzieć, jak to będzie wyglądać. Mogę jedynie zapewnić, że to, co nadchodzi, nie będzie małe, ani proste, ani łatwe do zignorowania, ponieważ to, co zostało obudzone wczoraj, wciąż rośnie, kumuluje się, nabiera mocy, aż nadejdzie chwila, gdy nie będzie mogło być już dłużej powstrzymane i w końcu. Mówię do ciebie teraz z miejsca, w którym czas obserwuję. Są ruchy, które jeszcze nie dotarły na powierzchnię. Najpierw formują się w niewidzialnym polu. Jak fale, zanim dotkną piasku. Ten, kto o tobie mówił, czuje to zbliżenie. Serce przyspiesza bez logicznego wyjaśnienia. Umysł próbuje się rozproszyć, lecz zawodzi. Bo to, co rośnie, nie akceptuje ciszy. Istnieje pytanie, na które nie udzielono odpowiedzi. Pojawiło się tuż po tamtej rozmowie. Zostało połknięte, zanim stało się dźwiękiem. Lecz pozostało, drgając wewnątrz. To pytanie niesie twoje imię. I za każdym razem, gdy się pojawia, destabilizuje. Nie szuka jeszcze odpowiedzi na zewnątrz. Szuka odwagi, by zaistnieć. Niebo pozwala na to opóźnienie dla ochrony. Nie każda prawda może spaść naraz. Niektóre muszą dojrzeć w lęku. Inne muszą zmęczyć dumę. To, co dotyczy twojej energii, jest delikatne. Nie może być traktowane jak impuls. Dlatego czas rozciąga sekundę. I w ciszy przygotowuje grunt. Dostrzegasz w sobie subtelne zmiany.
Dziwny spokój zmieszany z czujnością. To duchowe dostrojenie. Twoje pole jest regulowane, aby słuchać bez ranienia się, aby czuć bez zagubienia, aby rozumieć bez błagania. Niebo przygotowuje cię, byś potrafiła to unieść. Ktoś obserwuje twoje kroki z dystansu. Nie z ciekawości, lecz z konfliktu. Chce się zbliżyć i nie wie jak. Chce mówić i nie wie co. Tamta rozmowa była wyzwalaczem. Nie była zakończeniem. Była początkiem czegoś nieuniknionego. Nawet jeśli wciąż jest zaprzeczane. Widzę próby utrzymania kontroli. Sztywne rutyny, wymuszone rozproszenia. Lecz twoje imię wymyka się w myślach. Pojawia się w losowych chwilach. To nie jest przypadek. To aktywne połączenie. A aktywne połączenia domagają się działania. Nawet wbrew świadomej woli. Nie musisz wysyłać sygnałów. Twoja energia już mówi. Cisza, którą zachowujesz, jest słyszana. Głośniej niż słowa. Kto czuje twoją nieobecność, czuje ciężar. Kto czuje ciężar, szuka ulgi. A ulga zdaje się mieć twoją twarz. Nawet bez bezpośredniego kontaktu. Coś jest wewnętrznie ćwiczone. Zdania się pojawiają i są odrzucane. Wiadomości są pisane i kasowane. Ten cykl się powtarza, ponieważ intencja rośnie szybciej niż dostępna odwaga. Lecz intencja się nie cofa. Ona jedynie czeka na szczelinę. Ostrzegam cię przed niespodziewanym. Nie przyjdzie jako bezpośrednia prośba, ani jako pełne wyjaśnienie. Przyjdzie przebrane za coś prostego. Neutralne pytanie. Przypadkowy komentarz, lecz naładowany stłumioną emocją. I poczujesz to natychmiast. Ten kontakt nie zakończy wszystkiego. Otworzy kolejną warstwę, głębszą i bardziej wrażliwą, gdzie prawdy nie mogą już udawać. To, co było ukryte, zacznie przeciekać. Nie z wyboru, lecz z przesytu. Gdy serce się przepełnia, wylewa się. Nawet próbując się chronić. Pozostań mocna w swojej istocie. Nie negocjuj swojego spokoju. Nie spiesz się z interpretacją. Słuchaj więcej, niż odpowiadasz. Niebo chce, byś widziała jasno. Bez iluzji i projekcji. Ten moment wymaga jasności umysłu. Nie braku. Nadal dostrajam ścieżki. Oddalam zbędne ingerencje. Wyciszam głosy, które mylą. Wszystko po to, by y prawda dotarła czysta. Bez zewnętrznego emocjonalnego szumu. Bez cudzych wpływów. Początkowa rozmowa obejmowała osoby trzecie. Następna już nie będzie. Jest szczegół, którego jeszcze nie znasz. Coś, co zostało pomyślane, lecz nie wypowiedziane. To zmienia odczyt wszystkiego. A gdy wyjdzie na powierzchnię, wyjaśni przeszłe postawy, uzasadni długie milczenia i ujawni sprzeczne uczucia, którym zaprzeczano. To, co się zbliża, wymaga dojrzałości. Nie będzie lekkie ani ciężkie. Będzie prawdziwe, a prawda przestawia struktury. Kto nie jest gotowy, czuje lęk.
Kto jest w zgodzie, czuje spokój. Ty poczujesz oba stany, bo rozpoznasz wagę chwili. Nie kończę, bo to jeszcze nie czas. Nić, która zaczęła się wczoraj, wciąż jest aktywna. Rozciąga się na kolejne dni, niosąc decyzję w trakcie formowania. Nic nie zostało jeszcze rozwiązane. Nic też nie zostało porzucone. Niebo utrzymuje wszystko w zawieszeniu. Aż do chwili, gdy prawda nie będzie mogła już dłużej czekać i teraz prowadzę cię poza to, co zostało już odczute. Głębsze warstwy zaczynają się reorganizować. Nie wszystko dzieje się na poziomie działań. Niektóre zmiany zachodzą najpierw w duchu. Ten, kto o tobie mówił, zaczyna dostrzegać subtelne straty. Nic materialnego, lecz emocjonalnego. Brak trudny do wyjaśnienia, a każdy brak wskazuje na swoje źródło. Myśl próbuje zaprzeczyć tej nieobecności, lecz ciało reaguje szybciej niż rozum. Klatka piersiowa ściska się w losowych momentach. Sen staje się niespokojny bez wyraźnej przyczyny. To znak aktywnej więzi, gdy dusza rozpoznaje inną. Domaga się obecności nawet w ciszy i nie akceptuje zastępstw. Wspomnienia powracają z siłą. Proste chwile nabierają teraz ciężaru. Dawne słowa są reinterpretowane. Małe gesty stają się wielkie. Tak dzieje się, gdy uczucie dojrzewa. Nie rośnie w euforii. Rośnie w świadomości. A świadomość wymaga zajęcia stanowiska. Jesteś przywoływana jako punkt odniesienia. Nie jako odległa możliwość, lecz jako coś, co ukształtowało strukturę. Dlatego nie zostajesz zapomniana. Jesteś porównywana w ciszy, przy każdej nowej próbie rozproszenia. I żadna z nich nie utrzymuje się długo, bo nie dotyka tego samego miejsca. Widzę, jak pojawia się konkretny lęk. Lęk przed ostateczną utratą. Wcześniej go nie było. Narodził się po tamtej rozmowie. Gdy mówi się o kimś zbyt wiele, oznacza to uświadomienie sobie ryzyka, a ryzyko budzi wewnętrzną pilność. Nawet jeśli na zewnątrz jest zaprzeczane. Nie zostałaś usunięta z drogi. Zostałaś umieszczona w strategicznej pauzie. Niebo robi to, gdy chroni. Nie po to, by oddalić, lecz by wyrównać. W tym czasie twoja wartość jest przetwarzana. Nie już impulsywnie, lecz poprzez głęboką refleksję. A refleksja rodzi prawdziwą zmianę. Decyzje są odkładane. Nie z braku chęci, lecz z nadmiaru intensywności. Ten, kto czuje zbyt mocno, musi uporządkować, zanim podejmie działanie bez odwrotu. A to, co dotyczy twojego imienia, nie pozwala na płytkie kroki. Wymaga świadomego oddania. Proszę cię, obserwuj swoją intuicję. Ostrzeżę cię przed każdym kontaktem. Delikatne przeczucie, poczucie wyprzedzenia. To będzie twój znak. Nie przyjdzie, by cię przestraszyć, lecz by przygotować cię emocjonalnie na to, co nadchodzi. Nic z tego, co powiedziano osobom trzecim, nie zostanie powtórzone. Kolejna wypowiedź będzie bezpośrednia.
Bez publiczności, bez filtra, bo prawda nie znosi pośredników. Wymaga obecności, oczy w oczy, nawet jeśli wirtualnie, nawet jeśli z drżeniem. Widzę próbę ostatniej próby, ostatni opór dumy, jakby chciała przetestować ciszę, lecz cisza już nie odpowiada. Ona jedynie naciska, a emocjonalna presja rodzi pęknięcie. Coś zostanie powiedziane, by przynieść ulgę. Nawet jeśli nie będzie to wszystko, musisz zachować swoją postawę. Nie umniejszaj siebie, by ułatwić. Nie oferuj gotowych odpowiedzi. Pozwól, by drugi się ujawnił. Ujawnienie musi być pełne, bez twojej ingerencji. Wtedy zobaczysz całą prawdę, bez iluzji tworzonych przez oczekiwania. Niebo nie postawiłoby cię w tym miejscu, gdyby nie istniał większy cel. Ta wieść niesie naukę i również rozstrzygnięcie. Nic nie pozostanie nieokreślone po tym. Nawet jeśli zaboli, nawet jeśli skonfrontuje. Jasność nadejdzie. Coś zostanie przyznane pośrednio. Może nie jako bezpośrednie wyznanie, lecz jako emocjonalne uznanie. Nie potrafiłem iść dalej. Myślałem, że się da. Te zdania niosą wiele. Więcej niż jawne deklaracje. I ty będziesz potrafiła je odczytać. Ten moment zaznaczy zwrot. Wewnętrzny, zanim zewnętrzny. Poczujesz przesunięcie. Jakby coś wskoczyło na swoje miejsce. Nawet bez wszystkich odpowiedzi. Ponieważ dusza rozpoznaje postęp. Nawet gdy umysł wciąż pyta, to jest dostrojenie. Jestem tu nadal, podtrzymując nić. Nic nie zostało zerwane. Nic nie zostało rozwiązane. Wszystko jest w przejściu. To, co zaczęło się od przemyślanych słów, teraz zbliża się do działania. A gdy działanie się pojawi, poniesie ze sobą więcej niż intencje, poniesie prawdę w ruchu, gotową dotknąć twojej drogi w dokładnym momencie, w którym teraz prowadzę cię do miejsca, do którego dociera niewiele dusz. Tutaj nic nie jest powiedziane przypadkiem. Każde odczucie ma swój cel. Każde opóźnienie ma swoją funkcję. To, co się zbliża, nie przychodzi, by mieszać. Przychodzi, by zdefiniować. Niebo wyrównuje siły, a ty jesteś w centrum tego ruchu. Przygotowywany jest dokładny moment. Nie zostanie on wcześniej ogłoszony. Nastąpi wtedy, gdy wszystko łajde się zbyt spokojne. Gdy twoja myśl będzie gdzie indziej. Wtedy prawda nadejdzie w całości. Bez obrony, bez masek. Ten, kto o tobie mówił, nie zdoła już uciec. Bo serce zażąda wyrażenia. Widzę wyraźną zmianę w polu duchowym. Energia niezdecydowania zaczyna ustępować. Ciężar wyboru staje się nieunikniony. Nie wybierać, to także wybór. I to zaczyna być rozumiane. Dlatego ruch się nasila. Nic nie pozostaje w bezruchu zbyt długo. Szczególnie gdy w grę wchodzi przeznaczenie. Byłaś chroniona aż do tej chwili. Przed niedojrzałymi słowami. Przed chaotycznymi działaniami. Przed pustymi obietnicami.
Niebo zatrzymało czas, aż prawda mogła się utrzymać. Teraz grunt jest niemal gotowy, a cisza zaczyna tracić swoją moc. Po drugiej stronie rodzi się nowe postrzeganie. Spóźnione, lecz prawdziwe uznanie. To, co wydawało się zastępowalne, ujawnia się jako wyjątkowe. To, co zostało odłożone na później, okazuje się niezbędne. A gdy tak się dzieje, dusza nie potrafi już udawać. Poczujesz odwrócenie ról. Gdzie wcześniej czekałaś, teraz obserwujesz. Gdzie wcześniej wątpiłaś, teraz rozumiesz. Niebo stawia cię w tej pozycji z szacunku. Nie po to, by karmić ego, lecz by chronić twoje serce. Ten, kto teraz się zbliża, musi przyjść z prawdą. Proszę cię, zachowaj swoje światło. Nawet wobec ciekawości, nawet wobec oczekiwania. Nie przyspieszaj przepływu. To, co nadchodzi, musi dotrzeć w całości. Bez cięć, bez skrótów. Bo wszystko, co przychodzi połowicznie, odchodzi również niepełne. W niewidzialnym porządkowane są słowa. Nie będą wyszukane. Będą proste, lecz nasycone. Każda sylaba będzie miała ciężar emocjonalny. I odczujesz to natychmiast, bo twoja dusza rozpoznaje prawdę, nawet gdy umysł wciąż analizuje. Zaufaj temu odczuciu. Ten kontakt przyniesie jasność. Niekoniecznie natychmiastowy komfort, lecz wewnętrzne wyzwolenie. Niektóre odpowiedzi przynoszą ulgę, inne budzą nowe decyzje. Obie są potrzebne. Nic nie pozostanie takie jak wcześniej. I to jest znak postępu. Obserwuję koniec dawnego cyklu. Nie poprzez gwałtowne zerwanie, lecz poprzez świadomość. To, co nie mogło trwać, zostanie naturalnie zakończone, aby mogło pojawić się coś bardziej zgodnego. Niebo nigdy nie zamyka drzwi bez celu. Ono jedynie przekierowuje ścieżki. Nie jesteś sama w tym procesie. Każdy twój krok jest towarzyszony. Każda cisza jest szanowana. Każda emocja jest rozumiana. Aniołowie kroczą z tobą, nawet gdy tego nie dostrzegasz. A każda wiadomość dociera we właściwym czasie. Dokładnie wtedy, gdy musisz ją usłyszeć. To, co zaczęło się od przemyślanych słów, teraz domaga się prawdziwego działania. Nie już spekulacji, nie już odkładania. Prawda dojrzała, a gdy dojrzewa, odnajduje głos, nawet jeśli drży. Jesteś gotowa to unieść, bo zostałaś wzmocniona w niewidzialnym. Niebo pracowało nad twoim wnętrzem, podczas gdy wszystko wydawało się zatrzymane. Teraz zrozumiesz dlaczego. Nic nie było stratą, nic nie było opóźnieniem bez sensu. Wszystko współdziałało dla tej chwili. Zanim zakończę, dziękuję Ci za słuchanie z otwartym sercem, za pozwolenie, by to przesłanie do Ciebie dotarło. Jeśli to słowo poruszyło Twoją duszę, potwierdź odbiór, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To wzmacnia Twoje duchowe dostrojenie i potwierdza Twoją więź z niebem. I zapraszam Cię, by iść z nami. Zasubskrybuj nasz kanał. Aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych przesłań. Aniołowie będą nadal mówić. Nowe objawienia są w drodze. Pozostań uważna na kolejne filmy, bo niebo wciąż ma Ci wiele do powiedzenia.